YouTuberzy reagują na jumpscare z CatNapem. Zapraszam, zaczynamy od Admirosa. Lajki zostawcie i lecimy.
O, więcej gazu. Więcej gazu nie mieliście? Come on. Tutaj nie. Tu zamknięte, czyli musimy znaleźć... A, baterię, która leży sobie tutaj po prostu. Tu jest jakieś biurko, raczej nic istotnego, dobra. Bateria numer jeden. A! A! O! Yeah! Zawał serca. Oh my god.
Nieźle się wystraszył Admiros. Rockydoggy.
Mhm. Siema. No. Ej, kolego! No za trzecim razem, że muszę cię chwytać. What the f... No, a dobra, to tak musiało być. <laughs> O, CatNapik! A żeś, żeś mnie tutaj z lęku.
Dizowskyy.
Ricky. Dobra, jedną mamy. Ojeju! Dobra, przestraszyłem się go w końcu, nie? Ale numer. Ej, załóż maskę!
Milusia Klaudusia.
Dobra, tu potrzebna jest kolejna bateria run, która jest tu. No już myślałam, że też z nią coś jest nie tak i trzeba ją jakoś...
<laughs> Naj, najbardziej niespodziewanym momencie, nie? I wszyscy się boją.
Ręce mnie zabolały.
Juniorsky.
Okej, kolejna bateria. I ta bateria jest tu. Nie da się jej wziąć. Dobra. Oh my god! Ale mi gierkę zacięło, bo on się pojawił dopiero, on się wczytywał jeszcze. No to CatNap nas złapał.
Maxplaier.
Wait, wait. Oho. Oho. Give me that. Oh my fucking god! Co jest, kuźwa mać? Fuck you! He?
Maciek V R.
K, A, A, te, wkurzają mnie te łamigłówki już, wiesz, bo to jest już takie wkurzające trochę, bo bardzo...
Czemu nie możesz
Bo nie wiem, ale widziałaś, nie? Ale ten...
Co jest? Ale ściągnął mi maskę! Ściągnął mi maskę, ściągnął mi maskę, ściągnął mi maskę, ściągnął mi maskę, ściągnął mi maskę!
Tak abstrahując, słuchajcie, wydaje mi się, że oni celowo twórcy zrobili, że tą baterię nie możemy z, od, za pierwszym razem podnieść, tylko tak musimy się na tym skoncentrować, żebyśmy zapomnieli o tym, co się wokoło dzieje i wtedy leci jumpscare, więc chyba to jest celowo. Przemek Best.
Okej, save. Czerwono, jak nie powiem. Bardzo czerwono. Oczy mi wychodzą z orbit w tym momencie. Tylko że my mamy jedno zadanie. Znaleźć, no ten akumulatorek. Non stop tu szukamy tych akumulatorków. Tylko gdzie on jest? O! W ten sposób. Ojej! Co jest? Człowieku, co to był CatNap? To już, to już jest finalna walka? Co ja miałem zrobić, jak on mi nie dał przejść? Coś się ładuje?
Karolek.
Do wentylacji, zawsze myliłem kanalizację z wentylacją. To dzisiaj to już cztery razy na odcinku.
O, za pierwszym razem, czyli da się, słuchajcie.
Ej, ale dalej nie widzę CatNapa.
<laughs> Aż kamerę zruszyła.
Posrałem się. Zesrałem się w majty, przysięgam.
Aż kamera się poruszyła.
Zesrałem się w majty, nie? Ten dziad polował.
Smoczy Duet, Kacper.
Zaraz coś się stanie. Mamy baterię tutaj, poza tym nic nie ma. Jezus Maria! O, Halina, mam zawał.
SharikanVR.
Hagi. O! I znalazłem klucz. Czajcie, to randomowo łapką szczeliłem sobie w sufit i znalazłem kluczyk w wencie? Ile ja bym tu czasu spędził teraz, żeby poszukać tego kluczyka? Ja nie zgadniecie, mam baterię. O nie, ona jest zamknięta. O mój Boże, dlaczego zaczęli zamykać te baterie? A nie, nie jest zamknięta, dobra, wydawało mi. O! On mnie zamknął tutaj? On mi ukradł tą! Maskę mi ukradł!
Mangetsuu.
Cały czas być. Nie wiem, pokój pełen krzeseł. Ktoś tutaj śmieciarnię zrobił. Dalej wycieki gazu. Run. Run. O, jest bateryjka. Super. Taka na widoku. Niezbyt skomplikowana. Czy, czy ja właśnie przyszedłem?
Jezus. O ja cię moje uszy.
Boże, zawał! Zawał! I umarłem? Ale to nie wygląda jak ekran śmierci. To chyba było zaplanowane, no bo też jak miałem uciec?
Chucken.
Run.
<laughs>
Jesus! Ja pierdzielę, jak mnie zaskoczył chłop!
Czoklet.
Jesteśmy gdzieś. A... Tu nic nie widzę. Tu jest kolejna bateria. Mm. I tu mamy baterię. Więc to chyba nie jest taki problem. Proszę bardzo. Ledwo go zauważyłem, powiem szczerze. <laughs> Ledwo go przez tą maskę, maskę zauważyłem.
Palion.
O nie, potrzebujemy tego. Jest! Dobra. Jezu! CatNap! Jak mnie wystraszył! O nie mogę, no tego się nie da w ogóle spodziewać, w jakim oni... W jakim oni momencie dają...
IsAmU.
I dzisiaj też to się nie stanie. Kicia kocia. Możecie na lajka zostawić, nie? Bo miło by było. Ostatnio algorytm mnie nie lubi. Lekkiego fikołka zajebałem na YouTubie, ale spokojnie coś wykombinuję i wrócę. W końcu to jestem ja. Pomagałem tworzyć ten YouTube. Pomagałem tworzyć ten YouTube i chyba sobie poradzę, nie?
Szczypson.
Chodzić, dobra. Idziemy dalej. Dobra. Jest bateria. Dobra, odłóżmy ją tutaj do tego. Kurde mol!
Mondar X.
Znowu? Ja pierdzielę.
<laughs> Aż wyłączył to.
I że tak to działa. Aha. Aha. To...
Julia! JulixSz. Tamae. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Poprawcie mnie, jeżeli źle. Tamae albo Tame.
Witam, straszne to? No, ale zależy, pod jakim względem patrzysz. <laughs> Bo straszne to są te zagadki, kurwa, tutaj logiczne.
Dobra, mam jedną baterię. No ale weź to podnieś. A, dobra. A nie. Nie, no działa, dobra, git. O kurwa! O chuj! O stary! O, o, o.
To by było na tyle dzisiaj. Dajcie znać, która reakcja wam się najbardziej podobała. Sprawdźcie kolejne odcinki i sprawdźcie odcinki youtuberów, którzy tu wystąpili w przypiętym komentarzu i w opisie. Do zobaczenia.